Premia dla społeczników.
Mamy dom pobytu dziennego Senior Plus, budujemy mieszkanie chronione.
Nowa pula wsparcia samorządowych projektów. Usłyszeć potrzeby.
Bardzo dużo rozumie.
Innowacyjna operacja w Bydgoskim Szpitalu Dziecięcym. Mama za kierownicą.
Spieszyła się, żeby dotrzeć do szpitala.
Szczęśliwy poród w eskorcie policjantów z Lipna. Minęła 18:30. Michał Adamski, dzień dobry. Zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Zarząd Województwa Kujawsko-Pomorskiego rezygnuje z tworzenia Centrów Integracji Cudzoziemców. Jak tłumaczą władze regionu, istnieją inne instytucje, które zajmują się tymi zagadnieniami. Nie bez znaczenia są też ostatnie dramatyczne wydarzenia w Toruniu. O powodach tej decyzji mówił przed chwilą w programie Studio Polityka na naszej antenie członek zarządu województwa Dariusz Kurzawa.
Ta decyzja została podjęta z tego względu, że jest wiele instytucji, które podobną działalność prowadzą nie tylko w naszym województwie, ale w całym kraju, ale również otrzymaliśmy taką informację z MSWiA, że są przygotowywane zmiany w tej ustawie, która została uchwalona przez poprzednią ekipę i wprowadzona przez poprzednią ekipę, ponieważ mają powstać takie punkty integracji kulturowej. Czyli poczekamy do zmian też tych ustawowych i wtedy podejmiemy decyzję w zarządzie, czy będziemy kontynuować dalej taki projekt. Poza tym no też trzeba pamiętać, że moment jest taki dość nieszczęśliwy. Niestety zdarzyła się straszna tragedia, próba morderstwa młodej kobiety w Toruniu i też w tej chwili ta aura wokół cudzoziemców w naszym regionie, szczególnie w Toruniu, powiedzmy, no nie jest najlepsza. I też otrzymując, ale nie otrzymując.
No i właśnie, czy władze samorządu, czy też władze państwa nie powinny tych nastrojów trochę tonować, a także tłumaczyć, mówić, co centra integracji cudzoziemców mają za cel, jakie są to działania, bo niektórzy kojarzą to z napływem nielegalnych imigrantów, a centra integracji cudzoziemców, jak nazwa wskazuje, mają pomagać cudzoziemcom legalnie przebywającym w naszym kraju.
Tak, i zapewne. Tak, natomiast jest wiele instytucji, takich jak Urząd Wojewody i też Wydział do Spraw Cudzoziemców, czy są urzędy pracy, które wspierają cudzoziemców. Natomiast jeżeli chodzi o ten projekt, który jest przygotowywany w tej chwili w MSWiA, on będzie też tutaj służył temu, aby integrować tych cudzoziemców, którzy przybywają do naszego kraju, do naszego regionu. Jeżeli ten projekt zostanie uchwalony przez najpierw oczywiście rząd, a następnie przez parlament, no to też podejdziemy ponownie do tego.
I kolejne informacje, nawet 500 000 złotych na wsparcie dla seniorów czy osób z niepełnosprawnościami. Od 23 czerwca samorządy będą mogły ponownie starać się o pieniądze na rozwój usług społecznych. Program Premia Społeczna pozwala sfinansować np. opiekę wytchnieniową czy wsparcie w domach pomocy. O celach programu w Lipnie mówiła wiceminister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Lipnie oprócz wsparcia przy staraniu o zasiłki organizuje także m.in. pomoc w postaci usług opiekuńczych i specjalistycznych dla osób starszych i z niepełnosprawnościami. Obecnie pod ich opieką jest 75 osób.
Zatrudniamy firmę, która realizuje te usługi w miejscu zamieszkania i ona zatrudnia terapeutów, którzy w ramach tych usług realizują te potrzeby i te usługi. Natomiast jeśli chodzi o opiekuńcze usługi, realizowane są przez opiekunki, które są zatrudnione w ośrodku na umowę o pracę.
Mimo wszystko potrzeb jest o wiele więcej. Takie osoby starsze, wymagające pomocy stanowią w Lipnie około 20% wszystkich mieszkańców.
Społeczeństwo się rzeczywiście starzeje i tutaj mamy pewne problemy w Lipnie, jeżeli chodzi o ilość opiekunek, bo nie mamy takiej dostatecznej liczby osób, żeby rzeczywiście, żeby robiły to tak, jakbyśmy tego oczekiwali.
Rozwiązaniem może być program Premia Społeczna. Skierowany do samorządów projekt pozwala na zakup lokalnych usług społecznych w postaci opieki nad seniorami, wsparciu osób z niepełnosprawnościami czy poradnictwa rodzinnego.
Chodzi nam konkretnie o to, żeby osoby, które wymagają takiej pomocy, opieki w codziennym funkcjonowaniu, mogły funkcjonować w swoim środowisku lokalnym, w swoim domu, w swojej rodzinie, przy współudziale właśnie samorządu terytorialnego.
23 czerwca rozpoczyna się kolejny nabór w ramach programu. Na realizację projektu można otrzymać nawet 500 000 złotych. Dofinansowanie może stanowić do 90% inwestycji.
Każdy samorząd, jednostka samorządu terytorialnego składa specjalny wniosek poprzez naszą stronę. To jest prosty generator elektroniczny. Musi wybrać podmiot ekonomii społecznej, który będzie realizował tę usługę. No i dzięki temu może otrzymać tę premię.
Podczas pierwszej rundy przyjmowania wniosków dofinansowanie otrzymało ponad 60 gmin i powiatów w całym kraju. Z regionu udało się zrealizować 6 projektów na kwotę około 1 000 000 złotych. Pomysł na wykorzystanie dodatkowych funduszy ma m.in. Rogowo, które planuje rozwój istniejących inicjatyw społecznych.
Jeszcze dzisiaj mamy dom pobytu dziennego Senior Plus, budujemy mieszkanie chronione, to też jest w ramach tej pomocy i być może na wsparcie tego mieszkania chronionego będziemy chcieli pozyskać środki.
W regionie kujawsko-pomorskim z takiego wsparcia skorzystać może 160 samorządów. Wszystkie szczegóły na ten temat dostępne są na stronie internetowej programu Premia Społeczna. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Ponad 3000 protestów wyborczych wpłynęło do tej pory do Sądu Najwyższego. Dzisiaj mija termin składania zawiadomień o ewentualnych nieprawidłowościach podczas wyborów prezydenckich. Sąd Najwyższy zdecydował o ponownym przeliczeniu głosów w 13 obwodowych komisjach wyborczych w kraju, w których miało dojść do pomyłek. Są wśród nich także dwie komisje z regionu, w Brześciu Kujawskim i Grudziądzu. O szczegółach Monika Kamińska.
W czwartek Sąd Najwyższy zdecydował o weryfikacji kart wyborczych w 13 obwodowych komisjach wyborczych na terenie całej Polski, również na terenie Kujaw i Pomorza, w Grudziądzu i w Brześciu Kujawskim. To oczywiście wynik protestów wyborczych. Ja jestem w tej chwili przed obwodową komisją wyborczą numer 25 w Grudziądzu. To tutaj Rafał Trzaskowski w drugiej turze wyborów zdobył mniej głosów niż podczas pierwszego głosowania. To również komisja wyborcza, którą wskazał Adam Bodnar, by ponownie rozpatrzyć, zweryfikować karty wyborcze już po tym, jak Sąd Najwyższy wskazał te 13 obwodowych komisji wyborczych do weryfikacji. Z danych Państwowej Komisji Wyborczej wynika, że w pierwszej turze Rafał Trzaskowski uzyskał tutaj 343 głosy, a w drugiej turze 324 głosy, czyli o 19 głosów mniej. Tymczasem Karolowi Nawrockiemu poparcie w tym lokalu wyborczym w Grudziądzu zdecydowanie wzrosło ze 173 do 504 głosów. Procentowo dało to skok poparcia Karolowi Nawrockiemu z niespełna 22% do niespełna 61%. Jeśli chodzi o sam proces weryfikacji, to w Grudziądzu odpowiada za nie Sąd Rejonowy w Grudziądzu. Dzisiaj podczas rozmowy telefonicznej z wiceprezesem tegoż sądu usłyszałam, że osoba bezpośrednio odpowiedzialna za przebieg tego procesu została wybrana. Wiemy, że w Grudziądzu jest to asesor sądowy Wojciech Trela. No i na koniec informacje o tym, że protest wyborczy można składać wyłącznie na piśmie bezpośrednio w Sądzie Najwyższym lub nadać w polskiej placówce pocztowej. No i przypomnę, że ten termin upływa dzisiaj.
Zmieniamy temat. Przełomowa operacja w Wojewódzkim Szpitalu Dziecięcym w Bydgoszczy. Lekarze wszczepili małemu pacjentowi inteligentny implant ślimakowy. Operacja trwała niemal 2 godziny. To pierwszy taki zabieg w Polsce i w tej części Europy.
Marcelek nie słyszy od urodzenia. W komunikowaniu się z otoczeniem pięciolatkowi pomaga implant słuchu.
Po pierwszym implancie już jest duży progres w przedszkolu z rówieśnikami. Już nie stoi jak wcześniej w kącie, dzieci się bawiły, on był tak odizolowany. No po tym już całkiem inaczej, komunikacja, bardzo dużo rozumie.
Dla lepszego rozwoju dziecka wszczepiono mu inteligentny implant ślimakowy najnowszej generacji.
To jest odwzorowanie ludzkiego
Inżynierowie twierdzą, że jakość dźwięku dla pacjenta będzie dużo lepsza w stosunku do tej poprzedniej generacji. A także dla pacjenta przekłada się to na czas użytkowania tego implantu. Będzie on potencjalnie zużywał mniej energii.
To pozwoli na używanie implantu w ciągu dnia nawet przez kilkanaście godzin.
Jest użyty inny metal w tym implancie, nie jest używana platyna, tylko złoto, dzięki któremu te wszystkie informacje będą bardziej efektywnie przekazywane dalej przez elektrodę do mózgu.
Urządzenie można aktualizować i unowocześniać. Inteligentny implant pozwoli dobrze słyszeć w hałaśliwym i zatłoczonym otoczeniu. To pierwsza tego typu operacja z użyciem tego konkretnego urządzenia, która odbyła się w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej. Zabieg trwający niemal 2 godziny przeprowadził profesor Józef Mierzwiński.
Dotychczas to, co wszczepialiśmy dziecku, nie miało pamięci, to nie było inteligentne, to tylko odbierały sygnały z zewnątrz, z procesora mowy. Natomiast to, co dzisiaj wszczepiliśmy, ma część inteligentną, ma pamięć.
Koszt całej procedury związanej z operacją wynosi 170 tysięcy złotych. Operacja została sfinansowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W Wojewódzkim Szpitalu Dziecięcym w Bydgoszczy do tej pory wszczepiono około 400 różnych implantów słuchowych. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Oglądają Państwo poniedziałkowe główne wydanie Zbliżenia. Co jeszcze w programie? Przepełnione schroniska, potrzebne domy dla czworonogów. Bez kolejki Włocławek stawia na urzędomaty. Znany piosenkarz z zarzutem kierowania samochodem w stanie nietrzeźwości. W sobotę w miejscowości Żmijewko, niedaleko Brodnicy, Ryszard R. miał spowodować kolizję i uciec z miejsca zdarzenia. Został zatrzymany w domu. W jego organizmie stwierdzono ponad 1,5 promila alkoholu. Artysta miał wystąpić na festiwalu w Opolu.
Policjanci zatrzymali 73-letniego mieszkańca powiatu brodnickiego, którego przebadali na zawartość alkoholu w organizmie. Alkomat wskazał 1,6 promila alkoholu. Policjanci zatrzymali jeszcze 73-latka, po czym przetransportowali go do Komendy Powiatowej Policji w Brodnicy i osadzili w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych celem wytrzeźwienia. W dniu 15 czerwca, czyli w niedzielę, mężczyzna usłyszał zarzut kierowania pojazdami mechanicznymi w stanie nietrzeźwości, za co grozi mu do 3 lat pozbawienia wolności oraz zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych.
A teraz nieplanowane lądowanie samolotu linii Ryanair. Maszyna lecąca z Hiszpanii została przekierowana z Bydgoszczy na lotnisko w Poznaniu. Powodem były zakłócenia sygnału GPS. Po kilku godzinach samolot dotarł do celu.
Ze względu na zakłócenia sygnału GPS samolot z Alicante został dzisiaj przekierowany do Poznania. Tam bezpiecznie wylądował. Z pasażerami, którzy lecieli z Alicante do Kujaw i Pomorza, oczekiwał na zgodę na lądowanie w naszym porcie. Po opóźnieniu, które wyniosło około 3 godzin, wylądował bezpiecznie na naszym lotnisku. Pasażerowie, którzy przylecieli z Alicante, dotarli do swojego docelowego miejsca, natomiast pasażerowie, którzy z Bydgoszczy chcieli odlecieć do Alicante, Wsiedli do samolotu i wykonali swój rejs, na który oczekiwali. Cały rejs odbył się już bez zakłóceń.
Lekcje bezpieczeństwa w szkołach regionu. W ramach programu Edukacja z Wojskiem żołnierze przekazują uczniom ważne informacje o tym, jak się zachować w sytuacji zagrożenia w świecie realnym i w sieci. Tym razem lekcja odbyła się w szkole podstawowej nr 28 w Bydgoszczy.
Podczas tej lekcji bezpieczeństwo odmienia się przez wszystkie przypadki. Jak udzielić pierwszej pomocy, jak zadzwonić na numer 112, czy jak ewakuować się z miejsca niebezpiecznego zdarzenia. Tych rzeczy warto uczyć się już od najmłodszych lat.
Cały rok organizujemy zajęcia dotyczące bezpieczeństwa, dotyczące tego, aby uczniowie ćwiczyli umiejętność udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, aby byli bezpieczni w sieci.
Bezpieczeństwo w sieci to niezwykle aktualny temat. Pod tym pojęciem kryje się cała gama zagrożeń.
Dzieci mówiły o wielu przykładach, gdzie ktoś włamał się komuś na konto, gdzie ktoś wykradł pieniądze, gdzie dzwoniły boty po to, żeby wyłudzić informacje, ale mówiły też o influencerach, którzy nie zawsze mają dobre intencje.
Dzięki takim lekcjom dzieci i młodzież mają coraz większą świadomość zagrożeń czyhających na nie w internecie.
Mogę w ogóle korzystać z internetu, ale jeżeli na przykład ktoś napisze do mnie, czy chcę zostać jego przyjaciółką, że jest w takim samym wieku jak ja, to mam po prostu nie reagować na to.
Nie reagować, ale niezwłocznie poinformować o tym rodziców i nauczycieli, którzy w razie potrzeby zgłoszą to odpowiednim służbom.
Na przykład jakieś bez zgody robienie zdjęć, nakręcanie filmików i umieszczanie w internecie. Takie sygnały dochodziły.
Powszechnym problemem, szczególnie w sieci, choć nie tylko, jest też hejt. Przybiera różne formy. Mierzą się z nim zarówno dorośli, jak i dzieci.
Moja koleżanka ma kanał na YouTubie i ma hejtera, który pod każdym jej filmikiem, który wstawia, pisze jakieś kilka niemiłych słów, a ona to przychodzi i zgłasza do swoich rodziców.
Lekcja odbyła się w ramach programu Edukacja z Wojskiem, który powstał dzięki porozumieniu Ministerstwa Edukacji i Obrony Narodowej. To już trzecia edycja tego programu, w ramach którego do tej pory tylko w województwie kujawsko-pomorskim wojskowi przeszkolili ponad 10 tysięcy uczniów.
Przed wakacjami schroniska dla zwierząt są przepełnione. W Bydgoszczy i Toruniu jest już ponad 1000 psów i kotów. Właściciele zwierząt często po prostu pozbywają się ich przed urlopem. Pracownicy schronisk apelują więc o odpowiedzialność i zachęcają do adopcji.
Półtoraroczny Argo z utęsknieniem czeka na nowy dom.
Brak słów, tak, że można po prostu przyjaciela oddać do schroniska.
To jest niewyobrażalne. Taki piesek z tęsknoty to potrafi nawet umrzeć.
Przeszłość, nierzadko trudną, zostawiły za bramą schroniska.
Tego się nie da skomentować. Wiem, że tak ludzie robią, ale to jest coś niesamowitego, bo w dzisiejszych czasach można psa ze sobą zabrać wszędzie. Można wejść do restauracji, do kawiarni, do klubu.
W zeszłym roku w sezonie letnim ponad 1300 zwierząt trafiło do bydgoskiego i toruńskiego schroniska. Ponad pół tysiąca z nich to były psy. Pracownicy schronisk zwracają uwagę, że liczba porzucanych zwierząt rośnie.
Jeśli są to zwierzęta przyprowadzane przez właścicieli, to tak naprawdę są kompletnie zdezorientowane. Nie rozumieją, co się dzieje, dlaczego tutaj trafiają i dlaczego ich właściciele z dnia na dzień znikają.
Pracownicy schronisk pomagają w wyborze psa i całym procesie adopcji.
To nie jest rzecz, którą możemy sobie wziąć na chwilę, a później jak wyjeżdżamy na wakacje, na przykład psa porzucić, bo już nam się nie chce nim zajmować, tylko to jest odpowiedzialność na wiele, wiele lat i musimy wiedzieć, że to jest zwierzę czujące, zwierzę wiedzące i zwierzę, o które trzeba naprawdę dbać i je szanować, tak jak byłoby naszym członkiem rodziny każdy inny domownik.
Osoby opiekujące się zwierzętami zauważają ich pozytywny wpływ na samopoczucie. Często traktują psa i kota jako członka swojej rodziny.
Bardziej jako syn bym go potraktował bardziej.
Ja miałam nerwicę lękową i uważam, że mój pies mi dużo w tym pomógł. Przytulanie, głaskanie, uspokajanie. Uważam, że to jest dobre rozwiązanie mieć pieska przyjaznego w domu.
Aktualnie pod opieką schronisk w Bydgoszczy i Toruniu znajduje się łącznie blisko 400 psów i ponad 600 kotów, które czekają na swój kochający dom.
Polną drożyną na Parnas to tytuł wystawy w Muzeum imienia Jana Kasprowicza w Inowrocławiu. Ekspozycja jest poświęcona kujawskiemu poecie Franciszkowi Becińskiemu w 50. rocznicę śmierci. Przybliża jego sylwetkę zarówno jako literata wrażliwego na piękno rodzinnego krajobrazu, jak i patrioty.
Franciszek Beciński, jedna z najpiękniejszych i najbardziej szlachetnych postaci środowiska poetyckiego Kujaw. Urodził się w 1897 roku we wsi Pilichowo w ubogiej rodzinie chłopskiej. Nie miał możliwości kształcenia się, czytania i pisania uczyła go matka. Aby zarobić na życie, pracował jako kowal, a wieczorami pisał. W 1934 roku ukazał się pierwszy tomik jego wierszy zatytułowany Modraki i maki z kujawskich równin.
Zależało nam na tym, żeby pokazać życie Franciszka Becińskiego bardzo przekrojowo, bo przecież to nie tylko poeta, ale też zaangażowany społecznik, wielki patriota, człowiek o bogatym życiu nie tylko osobistym, ale też społecznym.
Wystawa w Inowrocławskim Muzeum prezentuje zarówno tomiki autorstwa samego Becińskiego, jak i prywatny domowy księgozbiór poety. Są też osobiste pamiątki przekazane przez wnuczkę.
Obok Kasprowicza można go postawić bardzo blisko, ten sam rodowód, korzenie chłopskie, ta sama wrażliwość, patriotyzm, miłość do tej małej ojczyzny, ale i do Polski.
Wiersze Franciszka Beksińskiego urzekają swoim liryzmem i prawdą. Inspiracją dla nich był bowiem kujawski krajobraz i wyjątkowo trudne, wypełnione pracą życie. Książka była dla niego przepustką do piękniejszego świata.
Sam przez 10 lat był prowadzącym społecznie, honorowo bibliotekę w Byczynie i bardzo aktywnie działał też na rzecz promowania czytelnictwa, organizował prelekcje, doradzał, rozmawiał, zapraszał przyjaciół, młodzież do własnego domu i sam głośno czytał.
Franciszek Beksiński nieraz w swoim życiu opuszczał kuźnię i odkładał pióro, aby walczyć w obronie ojczyzny. Brał udział w kampanii wrześniowej, wcześniej w wojnie polsko-bolszewickiej, również po II wojnie światowej nie miał łatwego życia jako były żołnierz Armii Krajowej. Ekspozycja w Inowrocławskim Muzeum, która czynna będzie do końca czerwca, przywraca jego osobę i poezję nieco dzisiaj zapomnianą. Inowrocław, Urszula Guźlecka.
Najbardziej znana jadłodzielnia w Bydgoszczy obchodzi ósme urodziny. Z tej okazji wolontariusze wspólnej spiżarni przygotowali słodki poczęstunek dla osób, którym na co dzień pomagają.
Bardzo dziękuję. I все.
Niektórzy nie mają co jeść. Tak, korzystam. Tu nieraz przychodzę.
Każdorazowo na dyżur przywozimy, jeżeli chodzi o pieczywo, jeżeli chodzi o owoce, warzywa i żywność, to jest około 100 kg żywności. Dyżury są 2, czasem 3 razy w tygodniu. No można sobie to przemnożyć i to by dawało skalę. Na dyżury przychodzi bardzo różnie. Są dyżury, kiedy przychodzi 70-80 osób, ale są też takie dyżury, kiedy przychodzi 20 osób. Wówczas, jeżeli zostaje za dużo jedzenia, to zawozimy między innymi do tej otwartej szafy przy Bazylice i tak też organizacje pozarządowe sobie pomagają.
Chodzi też o niemarnowanie tego jedzenia, że to nie poszło w śmieci, mogliśmy się po prostu tym podzielić, to wszystko jest świeże, dobre, a można to po prostu dalej komuś przekazać i to jest też cudowne.
Odbiór urzędowych dokumentów o każdej porze dnia i nocy. W Starostwie Powiatowym we Włocławku pojawiły się urzędomaty. Urządzenia działają na takiej samej zasadzie jak paczkomaty, tyle że w skrytkach zamiast paczek czekają dokumenty.
Może i dobre, jak ktoś ma mało czasu.
Po godzinach urzędowania, żeby odebrać dokumenty.
Na pewno jest to jakimś ułatwieniem, a czy są konieczne? Większość ludzi teraz się i tak umawia przez internet.
Przy naszych dwóch lokalizacjach na ulicy Cyganka 28 i Stodulna 68 praktycznie wszelką korespondencję nasi mieszkańcy po stosownym złożeniu oświadczenia przy składaniu wniosku mogą odbierać przez 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Nie można w tej formie odbierać tylko prawo jazdy, bo ten dokument rządzi się swoimi prawami i on wymaga osobistego odbioru, natomiast przy całej reszcie spraw, które W których obsługujemy naszych mieszkańców zarówno jako starostwo powiatowe, ale także jako Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Wtedy, kiedy sprawa wymaga kilku czy tam kilkunastu dni analizy, w momencie, gdy te dokumenty są przygotowane do odbioru, otrzymuje SMS-a na podany numer telefonu z kodem do odbioru tego dokumentu i może się do tego paczkomatu, który za nami się znajduje, udać, odebrać korespondencję.
A teraz niecodzienna akcja policjantów z lipnowskiej drogówki. Zatrzymany za przekroczenie prędkości kierowca okazał się ciężarną kobietą. Dziecko też było już w drodze. Mama i, jak się okazało, Zosia w eskorcie policji bezpiecznie dotarły do szpitala.
Policjanci kontrolowali prędkość na trasie krajowej nr 10, to w miejscowości Kikół. No i tam zatrzymali do kontroli kobietę, która przekroczyła prędkość. Jak się okazało w rozmowie, zaczął się już u pani poród. Była ona jeszcze w dobrej kondycji, ale spieszyła się, żeby dotrzeć do szpitala, dlatego policjanci podjęli decyzję o przekonwojowaniu kobiety, żeby szybko i bezpiecznie mogła tam dotrzeć. No i kilka minut później, można powiedzieć, już oddali ją pod opiekę medyków. Wiemy w tej chwili, że pani cieszy się zdrową córeczką, wyraziła już zresztą podziękowania dla policjantów.
Czy w tym wypadku także no to skończyło się jakimś mandatem, upomnieniem, jeżeli chodzi o tą prędkość?
Myślę, że tutaj będzie pouczenie. Jest coś takiego jak stan wyższej konieczności. Myślę, że w tym wypadku będzie to na pewno wzięte pod uwagę.
A ojciec chrzestny może być tylko jeden. Czas teraz na informacje sportowe w studiu Artur Onacki. Dzień dobry, co dzisiaj?
Dzień dobry. Między innymi piłka nożna. Olimpia Grudziądz wykonała pierwszy krok w kierunku utrzymania. W rozgrywkach Betclic drugiej ligi zespół wygrał wyjazdowe spotkanie z Błękitnymi Stargard 2-0, dzięki czemu ma dwubramkową zaliczkę przed rewanżowym meczem barażowym.
Odnieśliśmy bardzo ważne zwycięstwo. Dwie bramki, które zdobyliśmy, będą miały duży wpływ na to, co będzie się też działo w Grudziądzu. Warunki były bardzo trudne dla obu zespołów, było bardzo ciężko gdzieś znosić nam tutaj te trudy, ale uważam, że graliśmy większość meczu na naszych zasadach. Musimy popracować nad tym, żeby jeszcze nie dawać Błękitnym w rewanżu rozwijać skrzydeł w atakach szybkich i teraz najważniejsza będzie regeneracja.
A rewanżowy mecz w środę. Więcej o sporcie dziś o 21:45.
Tyle Artur Onacki teraz, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A u nas czas na informacje o pogodzie, które przedstawi Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Dzisiejszy dzień przyniósł nam dość duże zachmurzenie, ale bez obaw, bo w ciągu tych najbliższych dni synoptycy prognozują sporo pogodnego nieba. To za sprawą układu wyżowego, który obecnie rozgościł się nad Europą, a także nad Polską. On tej nocy w regionie przyniesie nam już bardzo pogodne niebo, okresami będzie zupełnie bezchmurnie. Taki będzie też poranek. Jutro w regionie również tego słońca nam nie zabraknie, a na termometrach od 22 do maksymalnie 23 stopni. O szczegółach opowiem Państwu oczywiście już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.
A u nas teraz to wszystko. Wieczorny serwis o 21:30. Dziękuję i do zobaczenia.